Obwiniony w wieku około 60 lat, długie siwe włosy, chyba Fonfara się nazywał.
Ale personalia, bo to tak to jest, oraz
Ale nie mogę się mylić co do nazwiska.
jeszcze jedna osoba o nazwisku Fonfara, nie pamiętam dokładnie.
Jeżeli chodzi o tego pana, to próbowałem rozmawiać, żeby się uspokoił. Jego odpowiedź było gówno, gówno, gówno. W ten sposób zwracał się do mnie.
Kropeczka. Osoba o nazwisku Fonfara, jak zwracałem się do niego, aby się uspokoił,
To jego reakcja była gówno, gówno, gówno. Taka była reakcja tych osób.
odpowiadał mi w cudzysłowie gówno, gówno, zamknąć cudzysłów.
Chciałem przedstawić całą sytuację.
To jest, chciałem porozmawiać ze Słomką,
Nie przyniosło to żadnego efektu.
ale do żadnej rozmowy nie doszło.
Pan Słomka stwierdził, że w związku z tym, iż pan Miernik jest zatrzymany, wzywa
Słomka oświadczył, że z uwagi na zatrzymanie Miernika
zatrzymanie pana Miernika, wzywa pozostałych uczestników do udania się
wzywa pozostałych uczestników do udania się
pod komendę na ulicy Grottgera w Nowym Sączu.
pod komendę na ulicę Grottgera.
Jak długo pan pracuje w policji?
O 24 lata, 24 rok.
Ja od 24 lat jestem funkcjonariuszem policji.
Jestem oficerem policji, zastępcą naczelnika Wydziału Prewencji.
A jakie wykształcenie ma pan?
Wyższe magisterskie.
Znaczy policji zastępcą, niech pan napisze, zastępcą naczelnika Wydziału Prewencji.
Naczelnika Wydziału Prewencji. Posiadam wyższe magisterskie wykształcenie, jestem oficerem policji.
Tak. Wydziału Prewencji. Kropka.
I wcale się tego nie wstydzę.
Posiadam wyższe wykształcenie.
Byłem...
Ale pan pozwoli, że ani nikt na sali, ani ja, ani Wysoki Sąd, ani pana przełożony nie chce tutaj w żaden sposób pana zawstydzić. Powiedział pan tu Wysokiemu Sądowi, że działał pan z grupą funkcjonariuszy na podstawie planu zabezpieczenia.
Tak jest.
Wysoki Sąd tu konkretyzował, bo ten plan zabezpieczenia, prawda, jest bardzo abstrakcyjnie, ogólnie sformułowany i Wysoki Sąd pytał pana, ale pan tu do końca nie doprecyzował. Taki plan zabezpieczenia w praktyce polega na zindywidualizowaniu, czyli ukonkretnieniu tego planu. Pan to robił osobiście, czy wyznaczeni przez pana pracownicy?
Wysoki Sądzie, plan jest szczegółowy, są określone procedury postępowania.
Kropeczka, kropeczka. Plan, o którym wspomniałem wcześniej, jest szczegółowy.
Jest szczegółowy, tam są konkrety. Jest określone, że w sytuacji naruszenia porządku policjant ma wylegitymować osobę, jeżeli dopuściła się osoba przestępstwa, ma taką osobę zatrzymać.
Jest szczegółowy, kropka, jest szczegółowy. W przypadku naruszenia porządku funkcjonariusze policji powinni wylegitymować
Są określone procedury, które realizuje.
Wysoki Sądzie, ja nie pytam o tym, co funkcjonariusz ma robić, tylko pytam o plan indywidualny.
sprawcę.
Trudno uwierzyć jest w to, co mówi tutaj pan podkomisarz, że nie ma indywidualizacji tego planu. Przecież trzeba wyznaczyć, gdzie jest miejsce zgromadzenia, jakie patrole mają się tam udać, w jakiej liczbie. To jest ta indywidualizacja planu. I mnie jest przykro zwracać takiemu poważnemu funkcjonariuszowi z 20-letnią praktyką, zwracać się do niego z prośbą, żeby Wysoki Sąd poinformował, jak indywidualizacja tego
Oczywiście.
A to może dobrze, proszę bardzo, panie.
planu. I nie wie pan.
Ale czego nie wiem, bo ja nie rozumiem pytania w tym momencie.
No ilu pan funkcjonariuszy skierował i w które miejsce?
Jest to określone w planie. Wysoki Sądzie, jest to wszystko określone w planie.
No ale ja nie pytam, proszę pana, ja pana nie pytam o plan, tylko to, bo pan wydawał tę dyspozycję, żeby pan zechciał powiedzieć, ilu funkcjonariuszy, w jakie miejsca pan skierował, jaką łączność pan sobie z nimi zapewnił.
Ja nie ma... Więc Wysoki Sądzie, jeżeli chodzi o łączność, łączność radiowa, jeżeli chodzi o dyslokację służby
Kropeczka. Jak już podawałem, funkcjonariusze działali w patrolach, tak?
w patrolach,
W patrolach miałem z nimi łączność za pomocą, znaczy drodze radiowej.
drogą radiową, ja w tej chwili nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, ilu policjantów operowało w tamtym rejonie.
Kropeczka, kropeczka. Nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, ile funkcjonariuszy operowało w terenie.
Jest to określone w planie, po prostu nie pamiętam. Jest to określone w planie.
Powiedział pan Wysokiemu Sądowi tutaj, że głównym celem zabezpieczenia było bezpieczeństwo osób biorących w zgromadzeniu. Czy pan miał jakieś wiadomości, że tym osobom w zgromadzeniu grozi jakieś niebezpieczeństwo? Jeżeli tak, to od kogo miało grozić? To zagrożenie wystąpić?
Wysoki Sądzie, celem naszych działań jest zapewnienie bezpieczeństwa uczestników zgromadzenia.
Odpowiadam na pytanie, oświadczam, że celem działań policji jest
Bezpieczeństwa uczestników,
zabezpieczenie uczestników wieców. Pytanie pana mecenasa, czy pan coś wiedział, żeby doszło do zagrożeń?
a w sytuacji, Wysoki Sądzie, moja odpowiedź będzie się wiązała tutaj z tym pytaniem, a w sytuacji, kiedy dochodzi do naruszenia prawa, obowiązkiem policjantów jest podjąć interwencję.
Jest zabezpieczenie uczestników wiecu, kropka. W przypadku, gdyby doszło do naruszenia prawa, jeszcze raz odpowiadam, obowiązkiem policji jest podjąć
Podjąć interwencję. I myśmy taką interwencję podjęli dopiero w momencie,
Dobrze. Wysoki
interwencję.
kiedy to prawo zostało naruszone.
Sądzie, no świadek wyraźnie nie chce odpowiadać na pytanie, tylko ciągle powołuje się.
Ale
Ja panu zadaję proste pytanie. Proszę pana, czy miał pan wiedzę o tym, że uczestnikom zgromadzenia grozi jakieś niebezpieczeństwo? Proszę odpowiadać, miał pan albo nie miał pan tej wiedzy, prawda?
nie miałem, do takiej sytuacji nie doszło.
Ja nie posiadałem żadnych wiadomości, aby uczestnikom wiecu groziło jakiekolwiek niebezpieczeństwo.
Kto wydał polecenie, aby ściągnąć pod ten pomnik te siły prewencyjne?
Takie polecenie wydałem ja, w związku z tym, że
Ja wydałem polecenie wezwania sił dodatkowych policyjnych pod pomnik.
O której godzinie pan to wydał polecenie?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam, o której decyzję
W momencie, kiedy policjant został zaatakowany przez pana Miernika, te siły, które były, były niewystarczające.
wydałem zarządzenie. Było to na pewno w czasie, kiedy doszło do incydentu z panem Miernikiem.
Po rozwiązaniu zgromadzenia.
Proszę pana, czy pan z tego zgromadzenia i z tego zejścia złożył swoim przełożonym meldunek, jakieś pisemne sprawozdanie?
Tak jest, oczywiście, zawsze się...
I tam też pan nie podaje żadnych godzin?
Wysoki Sądzie,
Kropeczka. Ja złożyłem swoim przełożonym pisemny raport z podejmowanych przez siebie czynności.
z określeniem dokładnych godzin, natomiast w tej chwili nie pamiętam tych godzin z uwagi na upływ czasu. Ja realizuję dużo zabezpieczeń. Moja służba właśnie polega na realizacji tego typu czynności, w związku z czym nie jestem w stanie w tej chwili określić godzin poszczególnych czynności.
Czynności, kropeczka, kropka, bo w raporcie na pewno było podany czas.
Cały czas kłamał, cały czas powtarzał to samo. My odpowiadaliśmy bardzo spontanicznie, mówiliśmy bardzo spontanicznie, znaczy zadawaliśmy pytania spontanicznie i nie pilnowaliśmy tego, co się tam zapisywało. On cały czas, no kłamał facet. Kłamał. Policjant, żeby nie wiedział, dowódca, żeby nie wiedział, ile osób wysyła na taką akcję. Policjant powinien to wiedzieć. Skąd oni się wzięli, ci policjanci? No przecież wiedzą, no co, chodźcie wszyscy policjanci z całej dzielnicy, zjedźcie się, no przecież muszą wiedzieć, to nie jest zabawa.
Jak się pan przewrócił z tym panem Miernikiem na podłoże, to czy później funkcjonariusze tam ciągnęli go po ziemi? Widział pan takie zdarzenie? Czy...
Nie jestem w stanie tego powiedzieć, bo to było bardzo dynamiczne.
Nie jestem w stanie odpowiedzieć, czy Miernik był ciągnięty po podłożu przez trzymającego funkcjonariuszy.
A ci funkcjonariusze, którzy go odprowadzali do samochodu, to zastosowali takie bezpieczne te chwyty transportowe, że pan Miernik nie mógł im wyrządzić jakiejś szkody poprzez machanie rękoma czy coś.
Też nie jestem w stanie tego stwierdzić z tego powodu, bo ja po prostu byłem przewrócony, tam
To pan nie szedł za nim.
Kropeczka, ja w czasie zamieszania z Miernikiem upadłem na podłoże i
kolega jeszcze mi pomagał podnosić i próbowałem się podnosić. To znaczy, kolega mi pomógł się podnieść tam.
z pomocą kolegi podniosłem się z podłoża.
I jeszcze jedno pytanie. Pan występował jako ten mundurowy niebieski, tak? W niebieskim mundurze.
Tak, niebieski w nowym mundurowaniu.
Czy świadek wie, że Urząd Miasta Krakowa dokonał rozbiórki tego pomnika, który w Nowym Sączu, który podobno, który pan ochraniał? No to urząd to, dlaczego pan nie ochraniał go wtedy, jak Urząd Miasta go likwidował, tylko ochraniał pan wtedy, kiedy patrioci domagali się jego likwidacji? Niech pan mi wytłumaczy tą sprzeczność logiczną, że nagle stał się nielegalny.
Wysoki sądzie, ale to są pytania do wykroczenia, czy to są jakieś pytania o byle jakie?
Proszę, aby zadawano mi pytania związane z wykroczeniami.
Z wykroczeniami odnośnie tego sprawy.
To jest...
Kropeczka, na temat, dlaczego nie ochraniałem pomnika, kiedy Urząd Miasta go likwidował, będzie pan odpowiadał czy nie?
Nie będę się wypowiadał, bo to nie ma sensu związanie sprawy.
Nie będę się wypowiadał.
To nie jest związane sprawy, moim zdaniem.
Nie będę się wypowiadał. Nie będę się wypowiadał. Nie jest to temat związany ze sprawą.
Dobrze, czy świadek wie, kto stanowi prawo w Polsce? Według jakich przepisów, które przepisy pan pilnuje, żeby były przestrzegane przez obywateli? Kodeksu wykroczeń, kodeksu karnego. Czy pan się zgadza z tym, że te przepisy pan stosuje? Czy są przestrzegane? Kodeks wykroczeń, kodeks karny, że te artykuły pan pilnuje, żeby były przestrzegane przez obywateli. Czy tak jest, czy nie?
No tak jest. Jestem
Ja
Dobrze.
funkcjonariuszem.
stosuję się do przepisów prawnych
To dlaczego, jeżeli według pana te przepisy ignoruje i narusza, bo pan powiedział, że manifestanci naruszali, jak robi to pracownicy Urzędu Miasta Krakowa, to to jest legalne, a w momencie, kiedy robią to patrioci, to to jest nielegalne.
obowiązujących w Polsce.
Czy Urząd Miasta...
Proszę pana, ale może
No o to mi chodzi.
Nie jest związane w ogóle z tą
Dlaczego
związane z...
sprawą.
pan nie interweniował wtedy?
Proszę pytania związane z naszą sprawą zadawać a nie zadawać panu pytania typu problemu.
To są pytania związane z... Panie sędzio, ja muszę wiedzieć, czy pewne instytucje stoją ponad prawem, co jest prawem w Polsce, co należy przestrzegać, bo tu by wynikało z zachowania świadka, że jak daną czynność dokonuje Urząd Miasta, to ona staje się legalna. W sytuacji, kiedy obywatele domagają się tego, to ta sama czynność jest nielegalna. Więc obywatele muszą mieć jasność w tym, czy prawo stanowi Urząd Miasta, czy stanowił Sejm, który uchwalał, prawda, kodeks karny czy kodeks wykonawczy. Kto stanowi prawo w Polsce? Dlaczego policja w przypadku, kiedy obywatele domagają się przestrzegania prawa, ich represjonuje? Mamy przykład, co zrobili z Miernikiem, a w przypadku, kiedy robią to robotnicy przysłani przez Urząd Miasta Krakowa, to przedstawiciele policji, Policja Polska mówi, że ich to nie interesuje. Więc chciałbym, żeby mi świadek wytłumaczył tą różnicę.
Ja rozumiem, że on jest w super głupiej sytuacji. Dlatego, bo Z jednej strony tutaj padają bardzo niewygodne pytania. Z drugiej strony słucha przedstawiciel komendy tej miejskiej czy tam powiatowej. Wobec czego w pewnym momencie grozi, że wieczorem czy jutro będzie nieprzyjemna rozmówka, a czemuś ty zeznał tak, tak i tak.
Dobrze w zasadzie, że policjanci zostali pouczeni na temat tego pomnika, ponieważ no, nie muszą znaczy, że właśnie to jest najbardziej przerażające, że powinni podejmować decyzje zgodnie ze swoim sumieniem, mogą czasami zrezygnować i nie wypełnić rozkazu, wiedząc o tym, że właśnie no, służą właściwie bezprawiu, czyli tak naprawdę no, rzeczywiście dokonują przestępstwa, jeżeli nie postępują zgodzie z prawem, a prawnie tych pomników powinno nie być. No więc właśnie tutaj znajomość przez nich prawa jest istotna bardzo i historii, i tego wszystkiego. No wtedy mogliby na przykład odmówić takiego rozkazu i to byłoby najlepsze <laughs> dla nich.
On ma prawo odmówić, co więcej, ma obowiązek odmówić, a z drugiej strony szczęka zębami, bo jakie konsekwencje poniesie? Nieprawne, ale od strony swego komendanta, który chociażby może bardzo prostą rzecz, nie podpisać wniosku o awans.
Czy ocenia pan, że z ich strony mogło wystąpić jakieś zagrożenie dla funkcjonariuszy policji?
Nie rozumiem pytania.
Czy ocenia pan, że ze strony zgromadzonych mogły wystąpić jakieś zagrożenia, powiem, fizyczne wobec funkcjonariuszy?
Z mojego doświadczenia wynika, że każda osoba jest w stanie użyć przemocy.